Polskiej marynarce w latach tysiąc dziewięćset osiemnaście do tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć.
Dziękuję bardzo. Właśnie chciałem przedstawić pokrótce historię polskiej marynarki wojennej w latach tysiąc dziewięćset osiemnaście trzydzieści dziewięć ze szczególnym uwzględnieniem stanu przed wybuchem drugiej wojny światowej. Jest to pierwszy okręt polskiej marynarki wojennej. Jest to okręt hydrograficzny O R P Pomorzanin, który pełnił służbę przede wszystkim jako okręt hydrograficzny, okręt pomocniczy. Jeszcze wtedy polska marynarka wojenna nie, nie posiadała okrętów stricte bojowych. On dopiero zaczynał jakby badanie rejonu Zatoki Puckiej, Zatoki Gdańskiej, bo trzeba powiedzieć, że polska marynarka wojenna nie miała wtedy jeszcze jako takiego portu stałego poza Kotwicowiskiem w Pucku. Okręt został zbudowany w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym trzecim roku w Hamburgu i służył jako patrolowiec pomocniczy w czasie pierwszej wojny światowej. Tutaj mamy na tym obrazie niszczyciel Grom w pierwszym rejsie pod polską banderą. Jest to najlepszy chyba nabytek przedwojennej naszej floty wojennej. Jest to okręt zbudowany w stoczni Samuela White'a w Cowes w Anglii. Zamówiony w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym. Jeden z najlepszych razem z Błyskawicą niszczycieli w rejonie Morza Bałtyckiego przed wojną. Został zatopiony w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku w bitwie w koło Narwiku. Błyskawica, Błyskawica możemy podziwiać dalej przy nabrzeżu w Gdyni jako okręt muzeum i najstarszy, jeden z najstarszych niszczycieli, które są w służbie, oprócz razem z kanadyjskim okrętem Haida typu Tribal. O, tu jest akurat Błyskawica, ale to jest bój koło wyspy Quisound na wybrzeżu Normandii z roku tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego. Jest to, tak jak powiedziałem, jeden z, razem z Gromem jeden z najlepszych niszczycieli, które zostało wbudowane. Wiele lat po wojnie jeszcze były, Grom i Błyskawica były przedstawiane jako w materiałach reklamowych właśnie stoczni, która zbudowała te oba okręty. Tu jest ostatni bój Wichra na Helu w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym. Okręt, który został zbudowany w stoczni francuskiej razem z Burzą, tworzył od początku lat trzydziestych jakby trzon floty bojowej polskiej marynarki wojennej. Jedyny niszczyciel razem z stawiaczem min Gryf brał udział w walkach na, w, w roku trzydziestym dziewiątym tutaj na Helu. Został e, ciężko uszkodzony, zatonął. Jego wrak można podziwiać do dzisiaj e, przy główkach portu wojennego e, na Helu. To jest niszczyciel Burza już w, w czasie wojny, w czasie w, w osłonie atlantyckiego konwoju. To jest okręt, który razem z Wichrem został wybudowany w stoczni francuskiej. Razem z Błyskawicą po wojnie Był używany przez polską marynarkę wojenną, służył jako okręt muzeum. To był pierwszy okręt muzeum przed Błyskawicą. Błyskawica jeszcze wtedy była w służbie. Okręt został oddany na złom. Zachowało się po nim kilka pamiątek. Jeden z szóstki poniemieckich torpedowców to jest Kujawiak, to jest w latach dwudziestych tworzyły trzon polskiej floty wojennej. Okręty, które, na których szkolili się marynarze polskiej floty, torpedyści, artylerzyści. Na tym obrazku widzimy okręt Orzeł po storpedowaniu transportowca Rio de Janeiro. Jest to jeden z nowocześniejszych okrętów podwodnych. Został zbudowany w Holandii. Jest to podwodny stawiacz min Ryś, został zbudowany we Francji. Razem zamówienie razem na dwa niszczyciele. Właśnie zamówiono pod, podwodne stawiacze min. Niestety okręty sprawiały wiele problemów. Służyły jeszcze w polskiej marynarce wojennej po wojnie, zostały oddane na początku lat pięćdziesiątych na złom. W roku trzydziestym dziewiątym w porcie wojennym działa próbowano, obrońcy Helu próbowali działa ściągnąć i użyć w czasie obrony Helu. Niestety beton, który został wylany i działa miały być osadzone na stanowiskach betonowych, niestety przed kapitulacją Helu nie zdążono. Nie, nie były gotowe do akcji. Jest to, o, tu widzimy okręt tak zwany Ptaszek, to jest Jaskółka, to jest jeden z niewielu okrętów wybudowanych w polskich stoczniach. Jest to trałowiec, który został wybudowany w stoczni w Modlinie, przetransportowany do, do Gdyni, tam zmontowany i został zdobyty przez Niemców, używany w czasie drugiej wojny, drugiej wojny światowej, po wojnie rewindykowany i używany razem z, z resztą ty, tych okrętów jeszcze do lat siedemdziesiątych był w służbie jako okręty pomocnicze. Tutaj widzimy zbudowaną w Finlandii najstarszą kanonierkę, bo trzeba powiedzieć, że w Polsce polska marynarka wojenna miała dwie kanonierki zbudowane na zamówienie rosyjskiej w Finlandii, generał Haller i komendant Piłsudski. Okręty, które tak naprawdę na początku, to na początku służyły jako, okręt, jako kanonierki, później okręty z powodu małej przydatności jako okręty szkolne, na, na nich szkoliła się kadra marynarzy polskiej floty. Zostały użyte w czasie obrony w roku trzydziestym dziewiątym Helu. O, tu widzimy sławiony przedarciem się z Helu ścigacz Batory. To jest okręt, który do dzisiaj można go oglądać. Według ostatnich informacji ma być zrekonstruowany i udostępniony publiczności. To jest okręt, który, na którym przedarła się grupa oficerów jeszcze przed kapitulacją Helu do Szwecji. Tutaj mamy okręt Wilia przy nabrzeżu Westerplatte. Jest to transportowiec wybudowany w tysiąc dziewięćset szóstym roku, używany przez polską marynarkę do przewożenia zakupionego we Francji wyposażenia dla armii polskiej. Również służył jako okręt szkoleniowy dla załóg maszynowych. Został, w czasie wojny został transportowcem. Pływał w konwojach. Niestety zbyt mała prędkość spowodowała to, że nie był zdolny do pływania z konwojami. Pływał najczęściej sam. Został zatopiony w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku w czasie lądowania w Normandii i został osadzony jako część sztucznego portu typu Mulberry.
Dziękujemy bardzo. Skoro była mowa o Westerplatte, to wiadomo, że jest to bardzo ważne miejsce na polskiej mapie, że jest to bardzo ważne miejsce w naszej historii. A o tym miejscu powstawały wiersze, dlatego bardzo proszę teraz o recytację pieśni o żołnierzach Westerplatte Konstantego Ildefonsa Gałczyńskiego, pana Czesława Kaszubiaka.
Kiedy się wypełniły dni i przyszło ginąć latem, prosto do nieba czwórkami szli żołnierze z Westerplatte. A lato było piękne tego roku. I tak śpiewali: ach, to nic, że tak bolały rany, bo jakże słodko teraz iść na te niebiańskie polany. A na ziemi tego roku było tyle wrzosów na bukiety. W Gdańsku staliśmy tak jak mur, gwiżdżąc na szwabską armatę. Teraz wznosimy się wśród chmur, żołnierze Westerplatte. I ci, co dobry mają wzrok i słuch, słyszeli pono, jak dudnił w chmurach równy krok morskiego batalionu. I śpiew słyszano taki: by słoneczny czas wyzyskać, będziemy grzać się w ciepło dni na rajskich wrzosowiskach. Lecz gdy wiatr zimny będzie dął i smutek krążył światem, w środek Warszawy spłyniemy w dół, żołnierze z Westerplatte.
Wprowadził nas w, w nastrój kolejnej prezentacji, bowiem teraz zapraszam pana Marcina Białasa i to będzie wystąpienie pod tytułem Koń trojański z bliska, czyli charakterystyka okrętu szkolnego Schleswig-Holstein.
Witam Państwa serdecznie. Ja postaram się nie przedłużać za bardzo tego wykładu, ponieważ widzę, że wszyscy są już zmarznięci. Postaram się w ciągu niecałych piętnastu minut jakoś rozgrzać Państwa, choć groźnie to zabrzmi, tymi armatami z tego Szlezwika-Holsteina, którego tutaj Państwo widzicie. Za chwileczkę dalszy ciąg będzie tej prezentacji z tymi fotografiami. I można na wstępie tak naprawdę powiedzieć, że pierwszego września o godzinie czwartej czterdzieści pięć pancernik, czy okręt pancerny, bo tak się właściwie powinno na tego typu okręty mówić, Schleswig-Holstein otwiera ogień do, w kierunku polskiej składnicy tranzytowej na Westerplatte. I tak naprawdę, proszę Państwa, w tej, ta, w tej, ta informacja, która się pojawia przy każdej okazji, przy każdej rocznicy wybuchu drugiej wojny światowej, czy to nawet w szkole, czy to w mediach, one się bardzo często pojawiają. Ale co ciekawe, właśnie tylko i wyłącznie na tej informacji nasza wiedza na temat owego okrętu się zaczyna i właśnie tutaj się również kończy. Tymczasem okręt ma bardzo interesującą historię z uwagi na fakt, że został on wybudowany jeszcze przed pierwszą wojną światową na początku dwudziestego wieku jako typ tak zwanych okrętów przeddrednotów lub predrednotów, jakby jak kto wolał, różna jest tutaj również nomenklatura. I były to jak gdyby okręty, które były pewnym wstępem, preludium do budowy tych właściwych pancerników, jakie myśmy e, potem mogli gdzieś tam e, oglądać, z jakimi mieliśmy e, do czynienia. I co ciekawe, mimo że to był jak gdyby pewien prototyp, można powiedzieć, okrętu pancernego, były one dosyć takie doskonałe z uwagi na to, że ich charakterystyczną cechą była taka budowa, że umieszczono artylerię główną najczęściej w dwóch wieżach lub baretkach w armatach. Były to najczęściej armaty kalibru dwustu osiemdziesięciu milimetrów. Natomiast na burcie przy takich specjalnych kazamatach, które ja później jeszcze Państwu pokażę, była umieszczana najczęściej artyleria średnia. Dodatkowo te okręty były napędzane silnikami parowymi z centralnie umieszczoną kotłownią, najczęściej opalaną węglem. I tutaj tylko pozwolę sobie na pewną numeryczną, na pewne numeryczne szczegóły, że tego typu okręty, które budowano w Niemczech, one ich, ich waga czy wyporność wahała się w granicach od dziesięciu tysięcy do szesnastu i pół tysięcy ton, z długością kadłuba wynoszącą od stu do stu czterdziestu metrów oraz prędkością pomiędzy piętnaście a osiemnaście węzłów, co wówczas na początku dwudziestego wieku dla okrętu było zawrotną prędkością. Dzięki temu, że właśnie one były, miały takie uzbrojenie, a nie inne, były lżejsze, można było je silniej opancerzyć i w związku z tym, no, co niektórzy w źródłach określają, że te okręty były bardzo bardzo udane. I teraz ja proszę Państwa o opuszczenie dalszej prezentacji. Będziemy mogli sobie obejrzeć różne fotografie z różnego okresu właśnie tego okrętu, bo to jest właśnie głównym celem tego tutaj wykładu, a więc tak najczęściej zapamiętujemy ten, ten okręt. Dla nas on jest tym koniem trojańskim, który, prawda, zdradziecko dokonuje ataku na Westerplatte. To jest, proszę Państwa, herb, jaki temu okrętowi nadano. Ten herb znajdował się na dziobie, herb Szlezwiku-Holsztynu. To charakteryzowało te jednostki i odróżniało je, je od jednostek bliźniaczych, czyli od chociażby pancernika Schliesen. Tutaj mamy fotografię ze wstępnego okresu służby. Tutaj jest już to raczej okres, który przed już po drugiej wojnie światowej. Tutaj części fotografii mi po prostu brakuje z uwagi na to, że musieliśmy szybko przerobić tą, proszę Państwa, tą prezentację. Tutaj mamy pierwszego lipca roku trzydziestego dziewiątego kapitan zur See Kleikamp obejmuje dowództwo tego okrętu i to jest człowiek, który, proszę Państwa, wyda rozkaz o, o godzinie czwartej czterdzieści trzy otwarcia ognia do naszej placówki na Westerplatte. Tutaj mamy fotografie pochodzące z już prawdopodobnie właśnie z tego rejsu do Polski. To są fotografie z kroniki pokładowej okrętu pancernego Schleswig-Holstein. Tu widzicie Państwo armatę średniego kalibru stu pięćdziesięciu dwóch milimetrów właśnie w tej kazamacie. Jest to widok w kierunku na dziób właśnie tego okrętu e, wojennego. Mówię ciut za głośno. E, proszę Państwa, moment, moment wpływania właśnie tego konia trojańskiego do, e, na Westerplatte. To jest pewna sekwencja, proszę Państwa, zdjęć. Tak to wyglądało. Okręt został wprowadzany przez e, holownik e, Albert Forster e, do, e, właśnie do, e, do na Westerplatte, gdzie zacumował. Tutaj widzimy moment uroczystego wejścia do portu tego okrętu. Piękny widok, proszę Państwa, na pomost bojowy. Oficerowie na pomoście bojowym są tutaj właśnie yy, widoczni. Możemy się przyjrzeć, jak to wyglądało. Gdzieś powinna być jeszcze fotografia, mam nadzieję, że ona się pojawi.